Wiozę nas na trening, żebyśmy schudli trochę, bo wyglądamy niemiło, kolego. Niemiło wyglądamy. Elo. To stream jest, nie?
No ja wiem. Siema widzowie.
Nie, nie. <laughs>
Siema! Ukradłem popa.
Siema. Można likować takie rzeczy?
Chyba ja.
Jak, jak sparring? Dobra. O kurwa.
Jak tam, Popo?
Dobrze.
Jak się czujesz po pierwszym treningu?
Dobrze, nie, nie miałem aż, aż takich zajazdów.
Czyli za lekko.
Co?
Nie, żarty.
Co?
Mówię za lekko wtedy.
<laughs> A, za lekko, nie no.
trzydzieści sekund.
No mówię, że sudden death.
No ale ten. Tu uczestnik zgłosił chęć ośmiu minut i śmierć.
O. <laughs>
Czas, czas. Osiem minęło.
Siemano. Stream jest jak coś, nie?
Tak?
No.
A.
Siema.
To siema.
<laughs> Siema, siema. Nie, no bo nie chciałem kończyć, a miałem trening, a Hubert nie mógł kiedy indziej, nie? To przyszedłem z widzami. Ty mo...
Co, wchodzisz też?
Co?
Wchodzisz też? Ja już zmęczony.
Do ciebie? <laughs> Ty już zmęczony?
No dawaj, piąty.
Nie, pierdolę. <laughs>
Zabawowo tak, klepanka.
Ta, zabawowo.
Jaką chciałbyś wodę? Jurajską czy jurajską?
Jurajską.
Okej. Niegazowaną czy niegazowaną?
Niegazowaną.
To tylko taką mamy.
Dobra, zajebiście.
Piątkę, tak? Jezu. Już.
No widzę, pojebani jesteście? Ja mam tlenu na pół minuty ewentualnie. <laughs> W tym momencie. Co to jest fe?
Nie pamiętam. To ten Michał, co ten, co do mnie tak zawsze się przekomarza, tak. Mówi, jak prowadzę trening, to ten.
<laughs> Co, co to kurwa jest?
Tak, tak się komunikujemy w tym klubie.
A.
No i co? Nie bola.
Tak, każdego z tych gości Hubert trenował, no. To są, to, to, to jest jego aleja gwiazd, nie? Które, które, które...
Tak, niektórzy są starsi od niego o dwa razy tyle, ale to nie ma.
Ale udało mu się takich kozaków wytrenować, nie? Z którego jesteś najbardziej zadowolony?
Z Wrzaska, bo poszedł do fejmu. <laughs>
<laughs> Aha. No nie no, Mańkowski też był w fejmie w sumie. Tarczować z tym?
No, na pewno.
Z GoPro na tym.
No z GoPro, ale nie mam GoPro teraz.
Na klacie.
A ja mam w domu GoPro.
A to w domu też mam, nie?
Ty masz gdzieś poglądać, streama masz.
No.
Podgląd jak chcesz, to tu jest. Ale nie wiem, czy będzie widać.
Oj, mnie kurwa nogi bolą.
O kurwa! Nic nie rozjebałem chyba. Elo panelo. Masz strój. Jak zapasior.
No.
Niezły, co?
I to na promce kupiony.
Bardziej.
Na fronce? Co ty pierdolisz?
Umarły wojownik.
Czemu zawodnik K jeden trenuje w rękawicach do M M A? No jak to? Przecież K jeden jest w fejmie na małych, nie? Rękawicach. To w jakich ma trenować?
Dokładnie.
Coś tym, kurwa, teraz, ziomkiem.
Coachem? Coachem.
No, czekaj.
Dobra.
Dobra. No i, <laughs> no i git, nie?
Dobra, dawaj, truchtamy dookoła.
No dobra, <laughs> masz, kurwa, nie?
Co?
Ma- Marcin, czytaj.
Poczytaj sobie to.
Tak już się nie gra, to trolling. Tak.
I od razu.
Zesram się zaraz.
O. Dobra, spoko, aby nie na matę, bo nie będę sprzątał.
A mam luźne gacie, nie? Tak się wyleci.
A, o kurwa. Obie ręce w przód.
Ogierczycy orka śmiecia kaszalota
Nie ma, jasne.
Chcesz ten Q and A zrobić, Hubert, z widzami?
diabła.
Q and A, zadawajcie pytania, dawajcie.
Telefon tutaj teraz.
A, jeszcze czytać i prowadzić, hop. Debil biega. Dawajcie jakieś pytania, to wam będę odpowiadał. Ile Xayoo ma we flaku? Ile Marcin jest?
Przecież widziałem.
I ja wam powiem, że tak. Jak tyle to dwadzieścia pięć centymetrów, to on ma więcej. Jesteś biseksem? No wiadomo. Żeby życie miało smaczek.
To jest klub biseksów już chyba, nie? Co?
Jezu, nie nadążę. Po co łysa kurwa Xayoo tu przyszła atencji szukać? Nie, miała trening wcześniej. Waliłeś dzisiaj konia, Marcin? Wszyscy się o to pytają. Widzę, że to jest ten hot topic.
No.
Dzisiaj już trzy razy Marcin mówił.
Po wstaniu nie, ale po północy tak. Przed snem.
Xayoo, czy Xayoo będzie walczył z Disem w M M A czy w K jeden? Ta walka już nie ma sensu. Czemu trenujesz w bluzie, Popo?
Nie wiem, przyzwyczajony jestem.
Panie Małpa, Xayoo najebałby pana? Panie Małpa, czy Xayoo najebałby pana? Już mi wpierdolił. Dlatego ja już nie trenuję, tylko prowadzę zajęcia. Tu nie mówił wam tego?
Panie małpa!
Marcin, jesteś biseksem? Wymachy nóg w przód.
Jak każdy chyba. Podobno nie ma takich.
Najebiesz Xayoo jeden na jeden. O, już teraz to ciężko go najebać, on jest cięższy ode mnie. <laughs> Wyjeb tego, dla tego grubasa z kija w głowę. Nie mam kija. Miałby pan szansę z Paramaxilem w parterze? Jakby mi nie zaszedł za plecy, to mogłoby się udać. Tak to może być słabo. Masz haluksy, Marcin? Panie Małpa, lubi pan Twitch chat? No pewnie.
Rób ocenę haluksu.
Dobra, do wykroku.
Czy jest halux?
Halux?
Ostateczne rozwiązanie kwestii spornej.
Na nodze.
Nie ma, prościutkie.
Nie ma.
No nie ma, nie ma.
Prościutko crudo. Czy Popo wracasz do Fame? Na razie mu się nie śpieszy.
Nie.
Dobra, i wracasz do prawej nóżki. I teraz odwodzimy rączkę do sufitu dziesięć razy.
Którą?
Prawą. Tak jest. Dzięki. Jestem koksem, widzowie mówią.
No jesteś, jesteś.
Młody i Luki są parą. No to chyba wiadomo już od dawna. Będzie jakaś walka trenera Małpy na Fame, no to kurde musicie robić ten. Wszystko, żeby było, ale z kim to nie wiem, z kogo by mi mogli dać.
Kogo byś chciał, nie?
To prawda.
Musisz teraz za ten, za, za zalążek, zadymki zrobić, nie?
Kurde, no nie wiem, chyba ten, z jakimś zwierzęciem najlepiej by było, z Darem Lwem. Małpa kontra lew.
No, bez kitu.
Ra, e, ten. Ra, Rumble in the Jungle. Panie Małpa, za ile by pan wyjebał Popo w łeb? Za chwilę. <laughs> Jak nałożę rękawice. Czy wkurwia trenera ryj Drakuli? <laughs> Nie. Lubię Maxa. Ile kosztuje za trening? sto pięćdziesiąt cebulionów. Małpa, kiedy w końcu najebiesz bagietę? Ja tam lubię bagietę. Nie ma co go bić.
To ale sportowe walki jak masz, to też ich chyba lubisz, nie? Tych ludzi.
No tak, no w sensie nie zdarzyło tak, żebym kogoś nie lubił. Będzie pan kiedyś w Gdańsku? No kiedyś będę, na pewno. To zbijemy pionę.
Jakie pytania, jak do... <laughs> do...
Kiedy U F C? Dzisiaj o piętnastej trzydzieści na konsoli U F C pięć. Będę grał.
O.
Panie Małpa, czy Luki pierdoli szczochem? Cza-, czasem jak się spoci, może tak. On się nie myje, tak?
<laughs> Nie no.
Panie Małpa, ma pan nadal kontakt z Japczanem? Mam.
Byłem nawet u niego w domu.
No way.
Uwierzycie? O, jest Dar... Dariusz. Poznajecie boksera? To jest bokser z prawdziwego zdarzenia. I co? Będziesz się bił na klaucie? O co chodziło z tym polewaniem wodą po jajkach na śmietance? No taki szok. O to chodziło, żeby zawodnik przeżył taki szok i trochę się rozbudził. A zresztą takie to daje uczucie świeżości. Czy można tu jebać disa orka? Pewnie może.
Dobra, Hubert, ty to kurwa ogarniasz. To weź w ogóle streamerem zostań.
Zmieniam zawód.
Weź se, zrób jak ten, jak kebab u Rudego, nie?
Ten co...
Yy, pierdolnij...
A, czaję, czaję, że cały czas streamują.
Pierdolnij sobie kamerkę, pierdolnij sobie tu kamerkę.
J D, J D, J D. <laughs> Ale jesteście brutalni.
Pierdolnij sobie tu kamerkę i będziesz ten.
Nie? Prawa nóżka do tyłu i prawa rączka bije. Tak. Hop i haki. Od prawej. Tak jest. I ty, od prawej. Hop, dwa. Hop. I jeszcze raz. Popraw. Hop. Staraj się to zrobić popuść tak. Bum. Skoczyć. Hop. Hej, tak jest. I znowu akcja. Hop. Poszło. Hop. Prosty sierp. Hop, hop. Jeszcze raz. Hop, hop. I zamykamy kolanem prawym. Pam, pam, pu. Jeszcze raz. Pam, pam, pu. Tak jest. I akcja. Poszukaj. Dawaj, dawaj. Patrzcie, gaz mu się skończył. Hop. Pam. Czas. Putin zakręcił kurki w jego płucach.
Siemano. No ja mówiłem, mówiłem Hubertowi, żeby, dzięki neto zasuwa, żeby prowadził kurwa jak, jak kebab u Rudego normalnie treningi na Twitchu. Kamerę byś pierdolnął. <laughs>
A ja pójdę do tego trzeba mieć kamerę.
Jaką? Nie no słuchaj, generalnie to możesz i mieć z telefonu kamerę, nie?
A, no tak.
Wystarczy, żeby była podpięta do ładowania.
Ja, ja mam w chuj sprzętu, a nigdy ten, nie używałem. Ja mam i tak, i lustrzankę, i GoPro, i yy, dwie jakieś kamery sportowe.
Dobra, papa. Pa.